Wojownik.
I co zrobisz?
Będę otwierał y, karty.
Trzy. Red Collection. No to jedziesz.
Masz jakieś nożyczki? <laughs>
Męcz się, to twoja chwila prawdy.
Kurczę, żeby tam nic nie zepsuć.
Jedyne co możesz zepsuć to y, pogiąć karty i zrzucić kamerę.
O kurczę, no masz te nożyczki?
Dołem otwórz. Dasz radę? Człowieku, tu się czas liczy.
<laughs>
<laughs> Mam ci pokazać, jak się otwiera?
Tak. Weź, bo karty zagiąłeś.
No to ostrożnie. Nie mogę, mam mało miejsca.
O kurczę, ładnie. I pierwszy.
Ten się jak nazywa? Pawnidar? Czy jakoś tam, nie wiem. Szelmet? Kremowy lód, wanilii, czy kto tam? O! Przemiana kogoś tam? I N. Fajnie. Musimy się zamienić chyba.
Następny. Bardzo śmieszne.
Dasz radę otworzyć, czy nie?
To jest takie zawiłe.
Ja poszukam nożyczek.
Poszukaj.
Mam.
<laughs> Dobry jesteś.
Dobra, nie rwij. O, to jest właśnie tego, jego pierwsza forma. Tamtego, wodnistego. Grzybek. Taki. I super wędka. Trzeci.
Weź, bo kartę jeszcze przetniesz.
Bądź o takie zrównane.
Mm.
Znowu? <laughs> Ten się Dina nazywa, czy jak? Czy Dejna? Mrówka, ta.
O.
Smok. I papuga.
No to na tyle.
Podobają ci się karty?
Tak.
Powiedz, żeby co robili? Komentowali?
I, y, <laughs> komentowali?
Subskrybowali, wejść, weszli na Facebook, Twitter, Google plus. Aha, no to tą kartę mi zostawiasz?
Nie, to też biorę.
Aha. Zostawiłeś mi bałagan, zrobiłeś jedynie.
Dobra.
A ja chciałem nagrywać coś o tłustym czwartku.
<laughs> Tak.
Czyli tyle? Na razie. Cześć.